Cześć i czołem wszystkim bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście jak zwykle Z. Dzisiaj mam dla Was dosyć interesujący meczyk, jest to finał Go4sc2 numer 123. Mamy tutaj jednego znanego gracza, drugiego mniej znanego można powiedzieć. Zacznijmy od tego drugiego, Slivko. Gra tutaj jako zielony zerg, jest on graczem słowackim, jeśli dobrze ogarnąłem to, co było widoczne. Szczerze mówiąc, nie kojarzę tego gracza w zasadzie znikąd. Jego przeciwnikiem za to jest Goody, który znany jest także może troszeczkę tutaj tak żartobliwie jako taki kampiący terran, jako turtlujący się terran. W każdym razie oczywiście on gra tą rasą o kolorze fioletowym na godzinie około 9 na mapie Metalopolis, to jest właśnie ta mapa, na której gramy. Od razu mamy cross pozycję tutaj, jeśli dobrze kojarzę, jest to ESL-owska wersja Metalopolis, więc bliska pozycja nie jest możliwa tutaj. W każdym razie <clears throat> chciałbym tutaj zobaczyć, jak będzie wyglądał styl Goody'ego. On jest bardziej mechanicznym graczem, jeśli chodzi o Terrana. No i tutaj przeciwko Zergowi zobaczymy, jak to będzie działało. Tak jak mówiłem, pierwsza mapa to Metalopolis, jest to best of five. Mamy już tutaj 14 dronów ze strony Slivko. Budowane są także pierwsze baraki. No i właśnie chciałem tutaj zahaczyć troszeczkę o ten mechowy styl Goody'ego. <clears throat> Polega on głównie na budowie, oczywiście podstawową rzeczą jest budowa dużej ilości fabryk. Chodzi tutaj mi głównie o sposób otwarcia, jaki tutaj zaprezentuje nam Goody. Biorąc pod uwagę jego styl gry, można by tutaj zobaczyć coś właśnie takiego jak Reactor Hellion Expand, czyli ekspansja za pomocą ekspansja po stworzeniu reaktorowanej fabryki, przez którą oczywiście buduje się Heliony w celu harasowania przeciwnika, odwrócenia jego uwagi, no może ubicia kilku dronów i tak dalej, i tak dalej. Chodzi tutaj głównie o taktykę właśnie TVZ, gdzie Zerg na przykład może zbudować szybką ekspansję, no i dzięki temu można tutaj troszeczkę ukrócić jego zapędy. W każdym razie wygląda na to, że Slivko buduje sobie haczerkę, która została zbudowana wcześniej od tego spawning poola. Jak na razie nie widzimy tutaj w ogóle gazu, co jest dosyć interesujące. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało za chwilkę. Goody już posiada swojego pierwszego marina, jak na razie nie buduje żadnego innego. I mam wrażenie, że albo będzie tutaj za chwilę postawiona fabryka, albo będzie to po prostu drugi command center. Za chwileczkę zresztą zobaczymy. Tymczasem spawning pool prawie zakończony, także tutaj nie widać, żeby Goody w jakikolwiek sposób atakował swojego przeciwnika. No, mam wrażenie, że on nie będzie zbyt agresywny w tej pierwszej fazie gry, w tych pierwszych minutach i tak jak mówiłem, buduje swoją fabrykę. Zobaczymy, w co się to przekuje, czy będzie to Reactor Hellion Expand. Wygląda na to, że nie. Goody jak na razie buduje troszeczkę marinów ze swoich baraków. Nie widać, żeby stawiał tam... <clears throat> Nie widać, żeby stawiał tutaj reaktor. Może w tym momencie, kiedy ten trzeci marine zostanie wybudowany. Wygląda na to, że nie, będzie po prostu pompował troszeczkę więcej tych jednostek. Slivko jak na razie troszeczkę zerglingów. Dokładnie 4, jeśli dobrze zauważyłem. Więcej nie jest mu jak na razie potrzebne. Widzi, że nie jest atakowany, więc może spokojnie sobie tutaj bez problemu przydronować. Mamy także drugiego Queena. Dużo graczy decyduje się na budowanie dwóch queenów z jednej haczerki w momencie, w którym budują najpierw spawning pool. To jest bardzo fajne. Wygląda jednakże na to, że Goody decyduje się na Starport i ciekawe, czy będą to szybkie Banshee, czy może tutaj jakiś dosyć interesujący szybki drop z Marinów. Zaraz to zobaczymy. Spójrzmy, bardzo podoba mi się rozstawienie Marinów Goody'ego, które powoduje, że są one w stanie wykryć jakiekolwiek overlordy próbujące wlecieć tu do bazy, chciałem powiedzieć właśnie. W każdym razie Goody już prawie posiada swój starport. Jak odpowie na to Slivko? Slivko buduje dwa kolejne queeny, więc będzie miał ich łącznie cztery. Buduje także jednego Spine Crawlera. Jeden, dwa Spine Crawlery w TVZ. Według mnie bardzo fajne rozwiązanie, zwłaszcza kiedy budujemy tą dosyć szybką ekspansję. Bronimy się dzięki temu o wiele lepiej przeciwko jakimś dziwnym atakom. No i właśnie także ma to jakieś, jest to jakaś pomoc niesiona właśnie w tym harasie przeciwko dronom, które oczywiście starają się uskuteczniać heliony. Spine Crawlery zadają duże do obrażenia, więc tutaj fajnie jest jednego lub dwa posiadać. Tymczasem widzimy tutaj Goody'ego, który buduje Medivaka, więc jednak będzie miał miejsce drop. To jest jedna z dwóch rzeczy, które właśnie powiedziałem, że mogą mieć miejsce. Tak jest to Octodrop, czyli 8 marinów, które będą tutaj w tym jednym Medivacu. Bardzo podoba mi się to ustawienie Evolution Chamber. Dzięki niemu Heliony muszą troszeczkę tutaj zawinąć. Zawsze można zaczopować to przejście Queenem, a dzięki temu Zerg także nie tworzy sobie jakiejś tutaj zbyt dużej obstrukcji w bazie, tylko po to, żeby być w stanie się obronić. Drugi Spine Crawler z tyłu, wygląda na to, że ten drop właśnie w tym momencie następuje. Nie ma tutaj zbyt chyba dużej ilości jednostek, są tutaj 4 Queeny, 4 Zerglingi, no i zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. O, musi uważać na tego Medivaka, który za chwileczkę chyba zostanie zniszczony. Zaraz zobaczymy, że została rzucona jedna transfuzja i to chyba będzie wszystko. Medivac także został zniszczony. I w tym momencie także te 4 Heliony wpadają tutaj. To może być naprawdę ogromne obrażenia w tym momencie. Według mnie te Heliony powinny atakować linię minerałów i to dokładnie robią. Bardzo dobrze to tutaj wygląda. Nie wiem, czy te Heliony powinny atakować tutaj te Queeny, przecież one nie zadają im zbyt wielkich obrażeń. I naprawdę, naprawdę, naprawdę ogromny damage w tym momencie w linii minerałów. 36 dronów jedynie kontra 28 SCV-ów, ale pamiętajmy, że Goody nie posiada jeszcze ekspansji. Zerglingi wypadają i chyba w tym momencie uda im się. Nie, jednak nie, jeden Zergling jedynie pozostał, 3 w tym momencie. Także tutaj ten Spine Crawler cofnął się, żeby zakopać się tutaj bardzo szybko. Wow, naprawdę dosyć interesująco tutaj rozegrane to wszystko zostało. Nie ma jeszcze speeda do lingów, w ogóle nawet nie jest wymyślany, wygląda na to. I to powoduje, że ta obrona przed tym atakiem jest o wiele, o wiele, o wiele trudniejsza. Wygląda na to, że mamy także Banshee, która w tym momencie rozpoczyna ostrzał, w tym momencie wlatuje tutaj do tego naturala i straty są naprawdę ogromne, jeśli chodzi o ilości dronów. Czy jest tutaj budowany Spore Crawler? Dokładnie tak, ale nie przejmuje się tym w ogóle nawet Goody, po prostu zadając obrażenia. 6 zabitych na tej Banshee. Naprawdę, naprawdę bardzo fajnie to wyglądało. Spójrzmy na stracone jednostki, 22 jednostki zbierające. Pamiętajmy także, że Slivko musi wydawać, musi zużywać larwy na kolejne drony i tutaj naprawdę nie wygląda to zbyt dobrze. Tymczasem Goody ekspuje podwójnie, no bardzo mi się to podoba. Zastanawiam się, czy widział tutaj tą kolejną ekspansję. Na pewno tak jest, widział ją, ale nie zaatakował, nie wiem za bardzo dlaczego. Buduje także pierwsze czołgi, jak widzimy, jak na razie kolejnych budynków produkcyjnych nie widać. <clears throat> Myślę jednak, że Goody pokaże nam tutaj ten swój standardowy styl mechującego Terrana. Jak na razie jest do przodu, jeśli chodzi o jednostki zbierające, ma 35 SCV kontra jedynie 30 dronów. Roach Warren jest w tym momencie budowany, jeśli chodzi o Slivko. No Roach Warren to jest dobry pomysł w momencie, w którym się jest do tyłu, według mnie, ponieważ po pierwsze, no Roache są tanie, po drugie są mocne, no trzeba to mniej więcej w taki sposób ująć. Tymczasem mamy tutaj Slivko, który decyduje się na atak, te trzy Banshee zadają naprawdę ogromne obrażenia i myślę, że bez problemu poradzą sobie, zwłaszcza że wyskakują tutaj tylko trzy Queeny i w tym momencie te trzy Queeny, o, ale wycofuje się jednak, trzy Queeny bez creepu. A szczerze powiedziawszy, Slivko, przepraszam bardzo, Goody mógłby wrócić tutaj zaatakować tą haczerkę mniej więcej z tego wektora. Tymczasem on decyduje się na kolejną ekspansję. No i tak jak mówiłem, Roache może się spodziewać Slivko tego, że Goody będzie starał się grać bardziej mechowo i w tym momencie Roache to jest bardzo dobry pomysł. Dzięki temu kontruje Heliony, no działa dosyć dobrze przeciwko czołgom. <clears throat> No i tory to już jest taka troszeczkę loteria. Chciałem jednakże zauważyć, że chciałoby się tutaj zobaczyć coś więcej niż armię monotematyczną. Może Roach Ling, chociaż tutaj przeciwko Blue Flame Helionom, które według mnie będą za chwilę budowane. Nie sądzę, żeby był to dobry pomysł. Może tutaj Roach, dropy z Banelingów i Mutaliski to byłby jakiś taki lepsze rozwiązanie. Problem polega na tym, że na pewno nie będzie posiadał gazu na to Slivko, żeby wybudować wszystkie takie trzy rodzaje jednostek w odpowiedniej proporcji i ilości. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Oczywiście Zerglingi są bardzo dobrą jednostką, która jest tak zwanym mineral dumpem, czyli jednostką, którą po prostu buduje się, ponieważ posiada się dużo minerałów. Wygląda na to, że Goody, tak jak mówiłem, buduje dwie dodatkowe fabryki, jest także budowany Spire oraz wymyślany Infernal Preigniter. Slivko w tym momencie chyba straci tą ekspansję, dokładnie tak, jest ona atakowana przez aż 4 Banshee. I spójrzcie, jak szybko te obrażenia są zadawane. 300, 200, 120 i w tym momencie jest to już po tej ekspansji. Mamy tutaj <laughs> jednakże, wow, aż 6 queenów. O, nie powinien według mnie atakować tutaj Goody. Oczywiście wszystkie te queeny mogą rzucać sobie na siebie transfuzję i Mass Queen przeciwko Mass Banshee może być naprawdę czasami dobrym pomysłem. Tymczasem mamy Spire i... Uuu, ale świetny skan, widzi tego Spire'a dokładnie w momencie, w którym się wybudowuje. Oraz spójrzmy na świetny timing Goody'ego. Właśnie w tym momencie buduje swojego pierwszego tora, posiada już podwójne armory, wymyśla 1+1 i według mnie Goody jest naprawdę na fantastycznej pozycji, żeby tą grę wygrać. Tymczasem rzucany jest Infestation Pit.
I razem z mutaliskami będzie starał się zapewne tutaj rzucać jakoś fangalami kolejne heliony, tylko po to, żeby one nie ruszały się tutaj za szybko. Za szybko. Czy będziemy widzieć Neural Parasite na tory? Nie wiem, nie sądzę. Jest to oczywiście taki dosyć ryzykowny czar. Tymczasem mamy jak na razie trzy fabryki jedynie ze strony Goodiego. Nie są to jakieś porażające ilości. Zauważmy jednakże, że to on posiada już trzecią bazę, podczas gdy Slivko swoją właśnie przed chwilą stracił. Posiada większą liczbę SCV-ów, bo oczywiście jedynie o 4. O, i wygląda na to, że będziemy mieli atak. Jeden z tych mutali zostaje zniszczony. No i niestety Slivko musi się wycofać. Tymczasem Goody rzuca dwie kolejne fabryki. Mamy także podwójny tor i mutaliski, które są zebrane w taką większą lub mniejszą kupkę. Naprawdę muszą, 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 muszą uważać. Goody bardzo fajnie broni się tutaj przed tymi mutalami. Niestety zostawia tutaj otwarte wejście do tej kolejnej ekspansji, a jest to Orbital Command. I może się okazać, że jakiś mały atak z zerglingami okaże się zabójczy tutaj dla tej ekspansji. Tymczasem mamy te mutaliski, które jak na razie stoją sobie tutaj. Podleci, zauważy wieżyczki, chyba odleci w tym momencie. Dokładnie tak, jeden strzał, to wszystko, żeby odstraszyć te mutale. Mamy tutaj drugą wieżyczkę także. Jak to wygląda ze strony Goodiego? No rzuca tutaj swoje jednostki wszystkie. Posiada także troszeczkę czołgów. To mi się podoba. Zostawia tutaj te czołgi, zawsze może podnieść to wszystko. Straci troszeczkę SCV-ów najwyżej w swoim naturalu, ale bezproblemowo obroni swój main. Tymczasem mamy kolejną ekspansję ze strony Slivka, który stara się przemakrować swojego przeciwnika i idzie mu naprawdę dobrze. 144 kontra 124. Slivko wychodzi tutaj troszeczkę na prostą. Problem polega na tym, że jego przeciwnik posiada dosyć mocne jednostki. Dwa tory, 4 Banshee, 3 czołgi kontra 17 jednakże Roachy i 9 mutalisków i tych Roachy jest tutaj naprawdę, naprawdę dużo. Także wychodzi <laughs> Slivko na prowadzenie, jeśli chodzi o, szczerze powiedziawszy, no jeśli chodzi o dużo rzeczy, jeśli chodzi o liczbę jednostek zbierających, tutaj upgrade'y także, szczerze powiedziawszy, no jest tylko +1 na roachach, mamy tutaj +2, +2 u Terrana właśnie się wymyślające, także wrzuca się tutaj Slivko po mapie, posiada drobną kontrolę nad mapą i tak jak mówiłem, Goody bardziej taki mechujący, turtlujący się styl. Nie chce za bardzo wyskakiwać do przodu, nie chce tutaj... Chcę według mnie poczekać, aż będzie miał naprawdę optymalną armię. Jak na razie mamy 151 limitu. Goody jest znany z tego, że bardzo, bardzo powoli wychodzi tutaj ze swojej bazy. Tymczasem mieliśmy tutaj mały haras. Te trzy heliony oczywiście zostaną zniszczone przez te wszystkie jednostki. Nie wiem, na co Slivko czeka za bardzo.
Mamy także tutaj Goody'ego, który, no cóż, cały czas czołgi, cały czas większa liczba czołgów i to mi się podoba. Najpierw wybudowuje kilka torów, dopiero później rozpoczyna produkcję większej ilości czołgów. Dzięki temu jest świetnie broniony przed mutaliskami we wczesnej fazie gry, a także nie poświęca ogromnej siły ognia czołgów, ponieważ po prostu tory troszeczkę są tutaj substytutem, one nie mają ogromnego zasięgu, ale ich obrażenia są dosyć fajne. No i widzimy tutaj, będzie chyba w tym momencie Goody puszował, otrzymuje strzał, o i niestety Slivko złączył wszystkie swoje mutaliski, dostał tutaj dosyć dużym splashem. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Bardzo dobrze, podoba mi się tutaj, że niszczy te creep tumory, tak właśnie powinno się w tym momencie robić. Tymczasem te dwa spine crawlery zostaną zniszczone bardzo szybko, ale nie zanim nie straci tutaj kilku helionów w tym momencie Goody. Slivko tymczasem wyskakuje tutaj do przodu, jeśli chodzi o atak na tą trzecią bazę, dokładnie tak, roache wpadają, mutaliski, nie wiem za bardzo, co te mutaliski tutaj robią. Mamy także 5 lub 6 infestorów, te infestory i mutale powinny według mnie pozostać tutaj, dzięki temu mogłyby rzucać bardzo dobre fangale, powstrzymywać troszeczkę Terrana, zanim ta ekspansja nie zostanie zniszczona. Wygląda na to, że nie ma jak na razie lifta. Goody tymczasem zniszczył jedną ekspansję swojego przeciwnika, zabiera się za drugą, którą zniszczył przecież niedawno. Wygląda na to, że Slivko nie będzie w stanie się obronić tutaj przed niczym. Gdzie są jego mutale? Wygląda na to, że w ogóle nie posiada ich tutaj blisko. Jak na razie nie widzę tutaj szans dla Slivko, żeby nawet obronił swojego naturala, w którym znajduje się Hive paradoksalnie. Jeśli straci tego Hive'a, to może wyglądać naprawdę bardzo, ale to bardzo źle. Goody tymczasem stracił kolejną ze swoich ekspansji. Troszeczkę się to tutaj wyrównało. Obaj gracze są znowu na mainie oraz naturalu, ale wygląda na to, że Goody po prostu posiada więcej i posiada mocniejszą armię. Atakuje tutaj czterema torami, dosyć dużą liczbą czołgów, także te trzy Banshee będą zadawały tutaj ogromne obrażenia. Gdzie są tutaj te tory? Zadawają w tym momencie obrażenia wszystkim innym jednostkom. Slivko tymczasem czeka swoimi roachami chyba na to, aż wyskoczą tutaj broodlingi z tego hive'a. Czy rzuca Lera? Wygląda na to, że nie. Posiada także broodlordy, więc wygląda to dosyć interesująco ze strony Slivka. Będzie musiał rzucić pierwsze wikingi w tym momencie Goody. Goody się wycofuje. Bardzo dobra decyzja z jego strony. Po co tutaj poświęcać swoje jednostki? O, zaatakował także swój własny Creep Tumor. Czołgi wyskakują do przodu, ma miejsce jeden Fungal Growth. Jest tutaj atak, według mnie powinien atakować samymi Banshee, chociaż chwila, moment, nie, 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 jest tutaj jeden Corruptor, więc to nie byłby zbyt dobry pomysł. Goody wycofuje się, ale zostanie chyba złapany tutaj za pomocą Fungali. Zaraz zobaczymy, czy będzie w stanie zrobić tutaj cokolwiek. Powinien mieć tutaj miejsce jeden Fungal, za chwilę zobaczymy, czy te Banshee zostaną złapane, dokładnie tak. Banshee oczywiście są jednostkami lekkimi, więc nie dostają dodatkowych obrażeń od Fungali, ale zostają zniszczone przez te mutaliski. Uuu, niezbyt dobry pomysł w tym momencie. Goody wycofuje się. Czy któryś z graczy, dokładnie tak, Slivko odbudowuje swoją ekspansję w naturalu.
Goody według mnie do przodu. Jego przeciwnik stracił prawie wszystkie możliwości zbierania minerałów, podczas gdy Goody dalej posiada swojego naturala. Także buduje kolejny Orbital Command i przelatuje nim <laughs> właśnie nad tymi roachami, mutalami oraz koruptorem. No i zaraz zobaczymy, jak to będzie tutaj wyglądało. Goody jak na razie, no cóż, zaraz zobaczymy, czy będzie w stanie obronić się przed tym, podczas gdy Slivko także łapie swojego golda i wygląda na to, że mamy tutaj troszeczkę tych Broodlordów i mamy także ogromną ilość wikingów, jest ich dokładnie 8, powinien w tym momencie atakować. Powinien w tym momencie atakować, ale atakuje w te mutaliski. Te mutaliski oczywiście kładą się bardzo, ale to bardzo szybko. Mamy także Neural Parasite na kilka z tych torów. Ostrzeliwują się one ze sobą nawzajem, podczas gdy Broodlordy padają. To może być bardzo, ale to bardzo blisko. Zwycięstwo w powietrzu leży oczywiście do Goody'ego, ale czy zdąży, czy uda mu się utrzymać przewagę na ziemi? Wygląda na to, że tak ledwo, bo ledwo ten tor ma 11 zabitych i 9 życia. I jeszcze tutaj ten drugi tor ma 3 życia. Wow, naprawdę musi zreperować te wszystkie jednostki. Zaraz wyląduje swoim Orbital Command. I szczerze powiedziawszy, wow, Slivko bardzo, bardzo mocno ekspuje i szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy mi się to podoba, ponieważ ma miejsce kolejny push Goody'ego. Same mechy, można by powiedzieć, same walkery, czyli ogromne tory oraz troszeczkę mniejsze, bardziej takie karzełkowate wikingi, które w swoim trybie naziemnym zadają naprawdę bardzo duże obrażenia, to jest 12 obrażeń, zadają one je dosyć szybko, więc tutaj bardzo fajnie to wygląda, jeśli chodzi właśnie o te wikingi. Wygląda jednakże na to, że Goody także podchodzi tutaj do kolejnej ekspansji swojego przeciwnika, wyskakuje tutaj także Slivko dronami do haczerki na goldzie, to jest bardzo dobry pomysł, ale wygląda na to, że on nie ma po prostu czym bronić się w tym momencie. Stara się jeszcze tutaj te SCV-y chyba będą starały się reperować to wszystko. Wygląda na to, że nie. Przynajmniej przez chwilę. Tymczasem Goody zbiera wszystko z golda, jego main jest prawie tutaj wybrany do końca. Slivko broni się jedynie kilkoma roachami, niszczy oczywiście te tory, które były bardzo, ale to bardzo osłabione i tutaj oczywiście te tory niszczą roache bardzo szybko. Ze względu po pierwsze na ich upgrade'y 2 na 2, no i wygląda oczywiście na to, że będziemy mieli GG 2 na 2, to są porażające upgrade'y, jeśli chodzi o Tora, i te roache w ogóle nie miały tutaj jakichkolwiek szans. Slivko posiadał jedynie swojego golda, Goody w sumie także, no, tu w naturalu jeszcze wybierał troszeczkę minerałów. Problem polega na tym, że Goody miał naprawdę bardzo dobrą obronę tutaj, jeden tor, trzy czołgi, także tutaj helionami mógł jakiekolwiek zerglingi odbijać. Pierwsza gra idzie tutaj w tym momencie na korzyść Goody'ego, który szczerze powiedziawszy, no jak zauważyliście, jest bardzo turtlującym się graczem, tak jak mówiłem. Styl jego gry jest dosyć, dosyć mechowy. Jeśli zauważyliście, także pozwala sobie wikingami biegać po ziemi, więc tutaj naprawdę dosyć interesująco swoim mechem gra. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jest to oczywiście best of five, więc mamy jeszcze co najmniej dwie gry przed sobą. Mam nadzieję, że będą to cztery. Dzięki bardzo wszystkim za oglądanie. Do zobaczenia w grze numer 2.